Nie bądź dzieckiem, panie Molière, bierz się do roboty.
Łada zarazy się boi.
Ma to sens.
Spokojnie, to pomożemy jakoś.
Dziś doktorzy mają dużo roboty.
Kostusia do usług.
Co się stało?
Extraordinarissimus.
Pan sobie życzy?
Kto?
Pacjent zostaje.
Nie zostawiaj mnie.
Bądź dzielny.
Zwróćcie uwagę, że ta scena odbywa się jakby publicznie, w tym gronie, więc trzeba tu zaistnieć. Tu wiele jest grania bez piłki, wiele jest grania bez tekstu.
A to?
Maska!
Maseczka.
Oj, oj.
No i teraz groza jest pełna, tak?